Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Robert Maruszak po zwycięstwie nad Szymonem Szynkiewiczem. Robert, chciałbym zapytać się ciebie o zakończenie tego pojedynku. Czy ty czułeś, że powiedzmy był ten palec w oko, czy po prostu po ciosie? Jak, jak twoje odczucia co do, co do tego zakończenia? No bo tutaj widziałem na trybunach ludzie polemizowali, czy to było na pewno palec w oko, czy to było po ciosie, no bo Szymon nie miał za bardzo e, później chęci chyba do walki. I no i jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Słuchaj, no nie ukrywam, że mam niedosyt, tak, że mój <clears throat> game plan na tą walkę miał wyglądać trochę inaczej, rozpracowanie tego zawodnika. Szkoda, że tak się zdarzyło. Tam nie był palec w oko, tylko tutaj widziałem, miał rozcięte, a czy to był palec, czy nie, no ja nie jestem w stanie tego ocenić. Wiecie, jak wchodzi się tam, jest taka adrenalina, że nie pamięta się do końca jakie ciosy. Jedno, co pamiętam, to taki mój lewy sierp, że to spowod- większość tych zawodników, z którymi ja się biłem, po tym lewym sierpie kładło i się nie stał. I nie chciało się bić ze mną, więc on do tego lewego sierpa dostał, cofnęło go, widziałem, że go zamroczyło i myślę, że chyba nie miał chęci do bicia, a te oko, czy tam tu rozcięcie na tym oku, no tylko dołożyło to, że nie wiem, może poczuł te ciosy, może nie odechciało mu się bić, nie wiem, nie mam pojęcia.
No właśnie widziałem, że medycy, którzy z nim rozmawiali, pytali się, że uważali chyba, że walkę może kontynuować, ale on ewidentnie gdzieś tam dał do zrozumienia, że chyba ten, te, że, że nie chce. Okej, Robert, twoje pojedynki kończą się ostatnio szybko. No właśnie, czy w tej formule, czyli w walkach na gołe pięści, chciałeś toczyć te pojedynki troszeczkę dłużej, poczuć, że tak powiem, troszeczkę więcej tej adrenaliny, tych ciosów, no bo nie ukrywam, że nie widzimy za długich walk w twoim wykonaniu.
No właśnie dzisiaj takie, takie było założenie, wszyscy myśleli, Robert, słuchaj, trzydzieści sekund, masz go skończyć, a na przekór wszystkim właśnie chciałem dzisiaj, wiedziałem, że jest mocny, wiedziałem, że jest inteligentnym facetem, który nie będzie się rzucał do mnie z rękoma, albo się uda, albo się nie uda, albo ja go, albo on, nie, albo on mnie. E, I tutaj mieliśmy z trenerem e, Marcinem Wasilewskim e, opracowany plan, żeby sobie najpierw poustawiać, zobaczyć jego reakcję, zobaczyć, jak reaguje na pojedyncze moje ciosy i dopiero zacząć naszą robotę. No i w połowie roboty, no niestety walka się skończyła.
Podoba ci się chyba ta formuła, bo są inne warianty, tak? Jest K jeden, jest tajski boks, jest M M A, no to czy, Robercie, zobaczymy cię w innej formule? No bo Wotore zapewne będzie chciało jeszcze zakontraktować się do kolejnej walk.
Pewnie, jak dostanę jakąś fajną, ciekawą propozycję i takiego ciekawego zawodnika jak Szymon, bo naprawdę mam niedosyt, teraz rozgrzałem się na tyle dobrze, że już mnie nosi, bym zrobił jeszcze jedną walkę, jakby była taka możliwość. E, dostanę fajną propozycję, to czemu nie?
E, wspomniałeś o Mariuszu Wachu, o tym, że chętnie byś się z nim zmierzył. No ja pozwolę się zapytać. Kurczę, fajne, fajne starcie, jakby nie patrzeć, e, mogłoby to ciebie wynieść wyżej, jeśli chodzi o tą medialność. No i jakim zawodnikiem dla ciebie jest Mariusz Wach i jakim byłby w walkach na gołe pięści, no bo znamy go jednak z ringów bokserskich.
E, powiem ci, na początku żartowałem, wiesz, Potraktowałem to jako ironię, ale z drugiej strony, jakbym dostał taką propozycję, to czemu nie? Kiedyś sparowałem z Mariuszem Wachem, tak, to było już kawał temu, tak, w jakimś dwa tysiące piętnastym roku. Nauczył mnie szybko, jak trzymać gardę wysoko, tak, moja nonszalancja u niego w ringu e, skończyła się tak, że e, trzymałem tak i wróciłem przygotowany, także ten. Jest fajnym facetem, jest bardzo sympatyczny prywatnie, miałem go okazję poznać, ale jeszcze raz mówię, jakby dostał, jakbym dostał taką propozycję bicia się w typowo w M M A, tak jak tu, to ja bym się zgodził.
Jak oceniasz organizację Wotore?
Bardzo mi się podoba. Dzisiejszy spektakl, e, fajna oprawa. E, w ogóle jak wszedłem, na mnie to zrobiło wrażenie. Ja mówię, muszę się skupić na walce, a zamiast skupiać się w walce, to się zastanawiałem, jak to wygląda. Naprawdę fajnie.
Skoro jesteś dalej rozgrzany i gdzieś cię nosi, czy Gdańsk może spać spokojnie?
E, tak, ja zaraz do córki wracam.
Dobra, no to ja bardzo tym optymistycznym akcentem dziękuję ci za występ i dziękujemy za wywiad. Życzymy ci szybkiego powrotu do ringu, oktagonu, do, na matę, jak zwał, tak zwał.
Mam nadzieję, że do oktagonu teraz. Teraz bym chciał się tam pobić trochę w M M A. Brakuje mi tego walka, ale większe ofert dostaję na razie na gołe pięści. Mam nadzieję, że wreszcie w M M A trochę się zmierzę. Chociaż walki M M A po walkach takim, takich jak wotore są trochę nudne. Dlaczego to mówię? Bo ostatnio jak biłem się na wotore, dzień później pojechałem na jedną z gal M M A i myślałem, że zasnę. Tu się dzieją emocje, coś się dzieje, tak? Jest krew, fajnie, o, jest ostro. Przyjeżdżam na walki M M A i tam jest nuda. Tam się biją w rękawicach, to już nie robi takiego wrażenia. Ale bym się pobił.
Czy może jakiś apel do, organizator, do organizatorów którychś z federacji? No czemu nie? Jeśli masz możliwość, to e, może warto zaapelować, no bo dajesz efektowne walki, chcesz e, walczyć w, w takiej wojnie, no więc czemu nie? No może twoje, twoje miejsce jest gdzieś tam w tych e, lepszych organizacjach.
E, no mam nadzieję, że może zaczną, gdzieś tam zauważą. Jakieś propozycje, ja nie ukrywam, że dostaję. Tylko na razie skupiałem przez ostatni czas się na, na wotore. Nie wyprzedzam jakimiś myślami dalsze walki, co będzie pod koniec. Tak, dostałem nawet jakieś propozycje bicia się w, w boksie, tak. Nic jeszcze nie odmówiłem, ale jeszcze nie rozmawiałem. Dla mnie najważniejszą przez ostatni miesiąc był Szymon Szynkiewicz, ułożeniu pod niego wszystko. Wygrałem, fajnie, cieszę się, ale nie tak jak chciałem.
No to życzymy ci tak, żebyś cieszył się już po tym pojedynku i żebyś wrócił jak najszybciej. Dziękujemy.
Dzięki bardzo. Dzięki bardzo.
Dzięki. Dziękuję bardzo. Gratulacje.